Chcesz zapłacić za swoje zamówienie? A może po prostu tylko dodać metodę płatności do swojego konta? W tym filmie pomożemy Ci przejść przez proces wstępnej autoryzacji metod płatności. Możesz dodać metodę płatności nie tylko w sekcji Mój portfel, w sekcji Moje konto w swoim biurze wirtualnym, ale także w sekcji Essential Rewards, jeżeli zarejestrowałeś się w programie Essential Rewards. Aby dodać nową metodę płatności, wystarczy kliknąć Zmień metodę płatności. Kliknij następnie na Dodaj nową metodę płatności. Dodając kartę kredytową, musisz upewnić się, że wprowadzane są prawidłowe dane, które są zgodne z informacjami rozliczeniowymi, jak Twój adres powiązany z kartą. Dodanie nieprawidłowych danych w którejkolwiek z sekcji może spowodować, że nie będziesz w stanie pomyślnie zapisać metody płatności. Po prawidłowym wprowadzeniu wszystkiego kliknij Zapisz, a następnie Zapisz zmiany. Po zapisaniu na ekranie pojawi się wyskakujące powiadomienie, aby zatwierdzić płatność. Musisz otworzyć swoją aplikację mobilną, w pokazanym przykładzie Revolut, i potwierdzić transakcję. Prosimy pamiętać, że płatność nie zostaje przetworzona na tym etapie, ponieważ jest to proces wstępnej autoryzacji. Zazwyczaj masz cztery do pięciu minut na zatwierdzenie płatności za pośrednictwem aplikacji. Jedną z przyczyn nieudanej próby preautoryzacji mogą być niewystarczające środki. W tym przypadku system wyświetli komunikat o błędzie. Wtedy prosimy kliknąć na OK. Po ponownym kliknięciu Zapisz zmiany zobaczysz kolejne wyskakujące okno z tego typu komunikatem o błędzie. Musisz kliknąć wstecz, a następnie odrzuć zmiany, aby przejść do menu Essential Rewards. Tutaj możesz zobaczyć, że metoda płatności została rzeczywiście zapisana, mimo że na karcie nie było wystarczających środków. Możesz teraz zmienić swoje produkty i przed rzeczywistym przetworzeniem zamówienia upewnić się, że sprawdzisz stan salda karty, aby były tam wystarczające środki. Pamiętaj również, że jeśli spróbujesz dodać kartę kredytową do Twojego konta więcej niż sześć razy w ciągu piętnastu minut, transakcje zostaną zablokowane do ośmiu godzin. Prosimy pamiętać, że karty kredytowe nie mogą być używane na wielu kontach. Jeśli karta kredytowa zostanie zapisana kilka razy na jednym koncie i lub zostanie dodana do innego konta, to wystąpi błąd i nie dokończysz swojej płatności. Mamy nadzieję, że ten filmik był dla Ciebie pomocny. Dziękujemy za oglądanie.